O rany. Zaczyna się.
Flowey, zostań tu. On nie jest dla ciebie niebezpieczny.
Co? Nie możesz z nią walczyć sama.
To było raczej miłe z twojej strony. Bardzo dobrze. W takim razie zabiję was jeden po drugim. Postaw krok do przodu.
Nawet nie chcę na to patrzeć. Ta! Twój ryj!
Pani Toriel, ja przepraszam. Niezbyt chcę z tobą walczyć.
Nie, nie znowu.
Myślałeś, że puszczę cię wolno od tak? Nie rozśmieszaj mnie.
A!
Jeśli to rozumiesz, walcz na poważnie. Chociaż raz. Dlaczego? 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 Dlaczego to robisz? Co ty sobie myślisz? Co chcesz udowodnić? Nie patrz tak na mnie. Nie wyjdziesz stąd.
To nic. Niezbyt chcę odejść.
Co?
Co chciałam ci powiedzieć? Flowey powiedział, że jesteś zła i teraz chcesz mnie na serio zabić, ale wydajesz się być taka samotna. Wiem, że jesteś życzliwa. Próbowałaś mnie nakarmić.
Trochę czasu minęło, od kiedy ostatnio to robiłam.
Dałaś mi schronienie.
I przygotowałam dla ciebie własny pokój. Chodź za mną.
Nakryłaś mnie kołdrą. I też dałaś mi tego słodkiego pluszaka. Dzięki.
Za co?
Za pluszaka. I kiedy pierwszy raz się spotkaliśmy, byłaś taka radosna, bo znalazłaś towarzystwo po polowaniu na robaki. Jesteś po prostu smutna, ponieważ starałam się cię opuścić. Mam rację? Nie chcę już walczyć, tylko nie chcę, abyś się tak czuła. Bycie samotnym jest najgorsze, więc może... Nie, jestem pewna, że nigdy nie zastąpię twojego męża i twojego syna, ale moglibyśmy wieść tutaj szczęśliwe życie.
Po wszystkim, co ci zrobiłam, dlaczego jesteś dla mnie taka miła?